Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już po raz dwudziesty trzeci. Nie inaczej było w Pruszczu Gdańskim, gdzie tym razem sztab przygotował wyjątkowo dużo atrakcji. Motoryzacyjnych wrażeń na zewnątrz i w środku zapewnił projekt MotoOrkiestra napędzany przez Północną T V, Autofascynacje kropka p l i Classic Cars Pruszcz Gdański. Kultowy Ursus C czterysta pięćdziesiąt jeden, amerykańskie Muscle Cary czy poczciwe konstrukcje rodem z P R L u. Pojawili się też młodzi adepci sztuk walki czy gimnastyki artystycznej. A to dopiero początek niespodzianek.
Organizacja jak co roku wyglądała wzorowo. Dużo przedmiotów, które nasi mieszkańcy oczywiście licytowali dla dzieci i osób starszych. Jak co roku Aeroklub Gdański ufundował lot szybowcem i lot samolotem, które zostały wylicytowane przez naszych mieszkańców, którzy będą podziwiać nasze piękne miasto z lotu ptaka. Były przepiękne występy grupy rowerowej, która przyjechała do nas z Gdańska i zaprezentowała przepiękne skoki na B M X-ach. Jak co roku burmistrz miasta Janusz Wróbel i wicemarszałek Ryszard Śliski fundowali drobne przedmioty na licytacje, które zostały wylicytowane za bardzo, bardzo przyzwoite pieniądze na pomoc dla najmłodszych i osób starszych.
Policjanci motocyklem i lizakami też zaznaczyli swoją obecność. Wisienką na torcie był pokaz kulturystyczny Mieczysława Fijała. Na zakończenie mistrz zmierzył się z całym zastępem dzieciaków w przeciąganiu liny. Orkiestra w Pruszczu Gdańskim uzbierała niemal dwadzieścia tysięcy złotych. Polecamy również zobaczyć dwudziesty drugi finał WOŚP w Pruszczu Gdańskim oraz Informator kulturalny Północnej T V. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij polubić kanału.